Wyrażam się koszmarnie, przepraszam was za to. Bardzo was przepraszam. W każdym razie, dla mnie już nie jest trudne, co sprawia, że mogę dobrego let's playa nagrywać, nie błąkam się w kółko po tych samych korytarzach. Jeszcze jeden krzak. O, popatrz, jaki ham. O, wow. <laughs> Tu łatwo zginąć, bo naprawdę Harry Potter do najbardziej intuicyjnych pod względem sterowania nie należy. Po prostu czasem coś nie zadziała. I dupa, giniemy. Całkowicie niepotrzebnie, no ale jednak. Jak już mówiłem, ja rok szkolny już zakończyłem ze wszystkiego. Oceny mam już wystawione, mogę teraz w spokoju sobie nagrywać let's playa. Mój kolega będzie nagrywał tego Beyonda. Ja właśnie myślę o kolejnych częściach Harry'ego Pottera i o Postmortem jeszcze. A co później? Szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Myślałem nad Gotykiem. Nad Gotikiem jedynką, Gotikiem dwójką z dodatkiem skórkę i Gotikiem trójką. Aczkolwiek co do Gothica trójki mam pewne wątpliwości, bo grałem i się nie mogłem przemóc. Po prostu tak koszmarnie zabugowany, tak źle zrobiony, że no, no nie. To już nie to samo jednak. No a oprócz tego to póki co nie myślę nad tym. Chcę sko- skończyć co najpierw to, co zacząłem, a potem się zobaczy. Jak to mówią, się zobaczy.
Ojej, zapomniałem założyć gąbeczkę na mikrofon, może słychać takie... Takie... Pff, pff, takie to coś może być słychać, przepraszam za to najmocniej. Następnym razem obiecuję, że założę. No i przekroczyliśmy właśnie piętnaście minut. A to jeszcze nie koniec, nie? Okej, tu już byliśmy. To idziemy dalej. Tu mówi nam kierunkowskaz w lewo, więc idziemy w prawo. Tak, zebrać nasionka, oczywiście. Jeszcze za... Hmm, chciałem tak ładnie wyminąć i się nie udało. Oj, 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 oj. To tylko dwa? Nie, no trzy, dobrze, już się bałem. Koniec etapu, ojej, szesnaście minut. No nic, jakoś to muszę podzielić, przecież. No tak ładnie szło, no. Ale co, tylko jedną kartę chyba zebraliśmy, czy dwie? A kurde, zapomniałem, widzicie?
Great work, Harry. You've collected all the fire seeds I need. Here's a wizard card for you, from my own collection. Come on inside, Harry.
A, i mamy drugą kartę.
Wipe your feet now.
Czyli jednak niczego nie pominąłem, mamy y, drugą kartę, z tego powinniśmy się cieszyć.
Go ahead and put 'em in the fire, Harry. You've done it, Harry. It's hatching. Ain't he lovely? I'll call him Norbert. He's a Norwegian Ridgeback, you know. Up you come, me beauty. Thanks, Harry. Here, take this flute. It can be used to help some creatures sleep. You'd best get ready for Quidditch now. Should be an exciting game. Slytherin's a tough team, but you'll show 'em, eh? Hmm, I'd better give Norbert his first feed soon.
E, jako że już tak przekroczyłem piętnaście minut, to stwierdziłem, że mecz Quidditcha też jeszcze zagramy, a po meczu się z wami pożegnam. Mecz nie jest trudny, trzeba przetrwać takie pętle specjalne i w odpowiednim momencie wcisnąć po prostu klawisz odpowiedzialny za skok. Z tego co pamiętam. Jakieś tam jakieś takie pasy mi się pojawiały, nie mam pojęcia dlaczego.
The hoops to score. Watch out for the bludgers. These are charm balls that can knock you off your broomstick. Two meters of each team try to keep them away. Gryffindor's new team seeker is Harry Potter. It's his job to find and catch the golden snitch.
O, właśnie przez takie kręgi trzeba przetrwać.
Jordan, no favoritism.
Sorry, miss. Remember, first avoid the bludgers, then find and catch the snitch. The game is over when the snitch is caught. Good luck. Up. And they're off.
I gramy.
Let's play Quidditch! Was that the snitch? Look at Potter go! He's after the snitch! Potter's moving in for the kill!
Właśnie nie bardzo wiem, gdzie ten snitch jest.
Here comes the Slytherin Seeker. Come on, Potter! Don't give up now!
O, tak. E, tak. To jest o tyle proste, yy, że...
Oh, that was close! Potter's seen the snitch! A near miss for Potter!
że nie możemy przegrać. Tak? Nie możemy przegrać. Zawsze wygrywamy, to niezależnie od tego. No chyba, że zemdlejemy.
I've never seen such flying!
No to wtedy zaczynamy od nowa. Ale dopóki to, to się nie stanie...
Dodges a speeding bludger! No, the snitch got away! The crowd is on its feet! Come on, Harry Potter!
Nasz przeciwnik na pewno nie może złapać znicza, to pamiętam.
Potter is so close!
Eee, że nie jest w stanie złapać znicza.
Stay on target.
No.
Bludger! This is amazing! Come on, Harry!
I udało się, wiecie, to nie jest naprawdę trudne, <laughs> mimo że mylą mi się klawisze, są lecę w dół zamiast w górę.
Um, sorry, excellent! Oh, beautifully done! Potter's done it!
Udało mi się złapać tego znicza.
Gryffindor have beaten Slytherin!
Jest to naprawdę proste.
Well done, Harry Potter! My name's Lee Jordan, signing off.
Kiedy pojawia się ten pasek na dole, trzeba po prostu wcisnąć, wcisnąć skok w momencie, kiedy ręka będzie blisko znicza.
Harry Potter, the youngest seeker in the history of Hogwarts, had won the Quidditch match.
Congratulations again for winning the Quidditch match against Slytherin. You were fantastic. Something is troubling me, Harry. Ron and I heard strange noises outside the Forbidden Corridor. Come up to the third floor and have a look.
Nie, nie będziemy have a lookać, ponieważ tu się z wami pożegnam. Dziękuję za miłą grę i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!